3 czerwca w Filharmonii Narodowej w Warszawie odbyła się gala Teraz Polska. W tym roku już po raz 34 o to zaszczytne biało-czerwone godło ubiegały się najlepsze polskie produkty, usługi i innowacje. Statuetka Teraz Polska to nagroda za najwyższą jakość. Gala była także okazją do wręczenia nagród Wybitny Polak osobom, które swoją działalnością i zaangażowaniem promują pozytywny wizerunek Polski na świecie.
Dziś poznamy laureatów tego ważnego i wyjątkowego konkursu, czyli firmy, których produkty, usługi i innowacje są wizytówką tego, co w Polsce najlepsze.
Ci wszyscy przedsiębiorcy, którzy właśnie to robią, którzy szczycą się znakomitymi produktami czy usługami, to są najbardziej wartościowi patrioci, jakich można sobie wyobrazić, bo nie tylko słowem, ale czynem promują oni nasz kraj w kraju, ale także oczywiście zdobywając rynki zagraniczne, pokazują, że Polska potrafi.
Przed nami kategoria, drodzy Państwo, innowacje. Rozpoczynamy od wręczenia pierwszego dzisiaj wyróżnienia Teraz Polska. A trafia ono do spółki PayEye za system identyfikacji biometrycznej z zastosowaniem do płatności okiem. Po odbiór wyróżnienia zapraszam na scenę prezesa zarządu, pana Daniela Jarząba.
Dla nas jest to potwierdzenie, że wizja, którą zaczęliśmy rozwijać w 2018 roku, dzisiaj ujrzy światło dzienne i staje się, mam nadzieję, przyszłą polską globalną marką, z której wszyscy będziemy bardzo mocno dumni. Dla mnie nagroda Teraz Polska była zawsze utożsamieniem pewnego rodzaju patriotyzmu i firm, które są najlepsze w naszych czasach, więc jest to dla nas absolutne uwiarygodnienie i zaszczyt móc tą nagrodę po tych 6 latach ciężkiej pracy w przededniu oficjalnej komercjalizacji odebrać.
Pierwszym laureatem w kategorii innowacje jest firma MMB Drives spółka z o.o., która zdobyła godło Teraz Polska za regulator napięcia i symetryzator prądów w sieciach niskiego napięcia MMB Smart Grid Enabler. Po odbiór statuetki zapraszam na scenę dyrektora do spraw badań i rozwoju pana Marka Adamowicza. Laureatem konkursu Teraz Polska za system automatycznego zarządzania komunikatami głosowymi dla transportu publicznego jest firma NTS Polska S.A. Po odbiór statuetki zapraszam pana Mariana Gawrylczyka, prezesa zarządu. Przed nami jeszcze wręczenie wyróżnienia specjalnego Teraz Polska. A otrzymuje je Instytut Nauk o Żywieniu Człowieka Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie za program edukacji żywieniowej uczniów szkół podstawowych Junior Edu Żywienie, czyli w skrócie JEŻ. Po odbiór wyróżnienia zapraszam na scenę dyrektor Instytutu Nauk o Żywieniu Człowieka, panią profesor Krystynę Gutkowską.
Godło Teraz Polska to marka sama w sobie, która daje poczucie, że nie mówimy tylko o produkcie, mówimy też o pewnej wartości, tożsamości, mówimy też o społeczeństwie, mówimy też o Polsce, mówimy o fladze, mówimy o wielu wartościach, które towarzyszą samemu godłu. I teraz z perspektywy tych 34 edycji można śmiało powiedzieć, że Teraz Polska stało się tożsamością polskiej gospodarki, polskiej przyszłości, polskiej innowacyjności.
Kategoria usługi. Rozpoczniemy wręczenie wyróżnień i nagród w tej kategorii od wyróżnienia Teraz Polska. Otrzymuje je Ogólnokrajowa Spółdzielnia Turystyczna Gromada za usługi hotelarskie i gastronomiczne hotelu Gromada Medical Spa w Busku Zdroju. Po odbiór wyróżnienia zapraszam dyrektor hotelu panią Grażynę Zalewską. Pierwszym laureatem w tym znakomitym gronie jest Polskie Towarzystwo Wspierania Przedsiębiorczości SA, które otrzymuje godło za Europejski Kongres Gospodarczy. Po odbiór statuetki zapraszam prezesa zarządu pana Wojciecha Kuśpika.
Naszą misją jest to, żeby kongres był obecny wśród biznesu, zarówno tego globalnego biznesu, jak i małych i średnich firm. Teraz Polska od lat towarzyszy polskim przedsiębiorcom. My jako Europejski Kongres Gospodarczy może nie od 34, ale od 16 lat, także czujemy się docenieni. Polscy przedsiębiorcy naprawdę są patriotami. Oni bardzo często nie robią tego dla pieniędzy, tylko i wyłącznie dla zysków, ale robią, bo tworzą coś właśnie tutaj w tym kraju, w Polsce.
Laureatem konkursu Teraz Polska za kompleksową usługę brokerską jest Mentor SA. Po odbiór statuetki zapraszam dyrektora zarządzającego pana Marcina Czarnotę. Za przystosowanie pojazdów do transportu osób z niepełnosprawnościami, jak również przygotowanie pojazdów specjalnych dla wojska oraz służb mundurowych jest firma FC Autosystem Spółka z o.o. Po odbiór statuetki zapraszam pana Mateusza Rozumka, prezesa zarządu. Firma Gastro Rental także jest laureatem konkursu Teraz Polska. A to za wypożyczanie sprzętu cateringowo-eventowego. Statuetkę odbiera współwłaściciel Michał Henzel. Godło Teraz Polska otrzymuje spółka Energylandia Goczał Family za park rozrywki Energylandia w Zatorze. Po odbiór statuetki zapraszam panią dyrektor Klaudię Goczał. Laureatem konkursu Teraz Polska za bieszczadzkie drezyny rowerowe jest firma DBS Janusz Demkowicz. A po odbiór statuetki zapraszam współwłaścicielkę Magdalenę Demkowicz.
Godło Teraz Polska jest dla nas bardzo dużym wyróżnieniem, tym większym, że mieszkamy na południu Polski, w małej miejscowości, w której mieszka kilkaset osób. Dzięki temu ludzie młodzi wracają, mają pracę i wszyscy dbają o ten produkt.
Dla nas osobiście to również takie ugruntowanie naszej pozycji na rynku i zaświadczenie, że ta usługa, którą oferujemy, jest naprawdę na dobrym poziomie, co jest dla nas dumą, bo reprezentujemy oczywiście cały nasz region, nie tylko my prywatnie naszą firmę, ale jesteśmy twarzami naszego regionu, czyli Bieszczadów.
Drodzy Państwo, przed nami niezwykle uroczysta chwila i moment dzisiejszego wieczoru. Mam wielki zaszczyt ogłosić, iż statuetkę honorowego, wybitnego Polaka otrzymuje prezydent Polski w latach 2010-2015, pan Bronisław Komorowski.
Dla mnie ta nagroda to jest jakaś forma potwierdzenia tego, no, że w oczach innych ludzi, jakichś innych środowisk, no, byłem ojczyźnie przydatny. I za to bardzo serdecznie dziękuję.
Statuetkę Teraz Polska za makaron Novel Fit otrzymuje firma Makarony Polskie S.A. A po odbiór statuetki zapraszam przewodniczącego Rady Nadzorczej profesora Romana Sobieckiego, prorektora Szkoły Głównej Handlowej. Godło Teraz Polska za wyroby z ryb opiekanych w sosach trafi za chwilę do firmy Seko S.A., a statuetkę odbierze prezes zarządu Kazimierz Kustra. Zapraszamy.
Patrząc historycznie, jest to najdłużej funkcjonujący znak promocyjny polskiej przedsiębiorczości w nowej Polsce po 1989 roku, czyli od 35 lat. Jest to również znak, który przez te lata osiągnął poziom najwyższej rozpoznawalności społecznej. Czyli można powiedzieć, że jest dzisiaj wartością wyższą, można powiedzieć dobrem narodowym.
Laureatem godła Teraz Polska za mrożone owoce i warzywa jest firma Twardzik Spółka Jawna. Po odbiór statuetki zapraszam prezesa zarządu Artura Twardzika. Panie i panowie, godło Teraz Polska otrzymuje firma Miodziarze Spółka z o.o. za serię miodów tradycyjnych, a statuetkę odbiera prezes zarządu pan Arkadiusz Sadowski. Laureatem godła Teraz Polska za miodarki jest przedsiębiorstwo pszczelarskie Łysoń. A po odbiór statuetki zapraszam prezesa zarządu, pana Tomasza Łysonia.
Nie bez przyczyny na wszystkich międzynarodowych targach, gdziekolwiek jesteśmy, nazywamy się Łysoń Poland. I tak naprawdę my się tym chwalimy, że jesteśmy z Polski, że Polska to jest synonim jakości. Ten znak również jest synonimem jakości. Jesteśmy z tym kojarzeni na świecie już w tej chwili, w naszej branży oczywiście, ale nie tylko. Także myślę, że to się wszystko spina w całość.
Laureatem godła Teraz Polska jest Tabal Spółka z o.o. za system ogrodzeń Prime Aluminium System. Statuetkę odbiera pan Grzegorz Bartosik, prezes zarządu.
Laureatem godła Teraz Polska za wełnę skalną jest firma Petralana S.A., a po odbiór statuetki zapraszam prezesa zarządu pana Artura Wasila. Godło Teraz Polska otrzymuje firma Vitrintech spółka z o.o. za system do produkcji ścianek aluminiowo-szklanych, a statuetkę odbierze prezes zarządu Tomasz Rybka. Zapraszamy.
Dzisiaj mieliśmy galę 34. Ja jestem związany ściśle z fundacją od 20 lat. Muszę powiedzieć, że obserwuję to z olbrzymią satysfakcją, bo te firmy, które zostały przez nas wyróżnione, nagrodzone, nasi laureaci, oni obserwuję ich potem w życiu i muszę powiedzieć, że godło im się przydaje, a jednocześnie Polsce przydaje się ich działalność.
Laureatem godła Teraz Polska za wkłady kominkowe konwekcyjne Dragon oraz wkłady z płaszczem wodnym Nemo jest firma Unirol spółka z o.o. Po odbiór statuetki zapraszam Waldemara Włóczyńskiego, prezesa zarządu. Laureatem konkursu Teraz Polska za drewniane łóżka dla dzieci i młodzieży jest firma Stolarstwo Tomasz Wróbel. Po odbiór statuetki zapraszam właściciela firmy pana Tomasza Wróbla. Laureatem konkursu Teraz Polska za nawozy Target Natural z mączką bazaltową jest firma Target S.A. Po odbiór statuetki zapraszam założyciela firmy pana Wiktora Kacmajora.
Godło Teraz Polska przede wszystkim wskazuje w bardzo czytelny i skuteczny sposób miejsce pochodzenia produktu. Jeżeli popatrzymy na to w kontekście patriotyzmu konsumenckiego, czyli świadomego wyboru produktu wytworzonego w Polsce, to wszelkiego rodzaju badania, które przeprowadzamy, potwierdzają to, że Godło Teraz Polska jest taką wskazówką dla konsumentów, która pokazuje im rzeczywiste produkty wyprodukowane w Polsce przez firmy, które tutaj działają. Kupując produkty wyprodukowane w Polsce, wspieramy polskie PKB.
Moja sztuka jest jak Teraz Polska, ponieważ jest robiona przez Polkę z dziada pradziada, jest tworzona w Polsce, jest inspirowana zarówno Polakami, jak i naszym krajem, różnego rodzaju naszymi postawami, niekoniecznie tylko tymi pozytywnymi, ale uważam, że wykorzystuje spektrum tego, kim jesteśmy jako Polacy, co reprezentujemy i gdybym miała odpowiedzieć komuś za granicą, skąd pochodzę, to myślę, że z dumą powiedziałabym, że jestem Polką i że cieszę się, że jestem Polką i mieszkam w tym kraju.
Laureatem godła Teraz Polska za oprogramowanie WFirma dla biur rachunkowych jest firma Web Innovative Software spółka z o.o. Po odbiór statuetki zapraszam dyrektor do spraw rozwoju panią Beatę Kostrzycką. Laureatem konkursu Teraz Polska za stację ratownictwa morskiego Stojak Życia jest przedsiębiorstwo wielobranżowe Hamada. Po odbiór statuetki zapraszam właściciela i wynalazcę pana Piotra Suleckiego.
Laureatem konkursu Teraz Polska za wodne place zabaw jest firma Polglas, a statuetkę odbiera dyrektor zarządzający pan Adam Michalak. I w ten oto sposób, drodzy Państwo, poznaliśmy wszystkich znakomitych laureatów tegorocznej edycji konkursu Teraz Polska w kategorii produkty. Serdecznie gratulujemy jeszcze raz dla wszystkich Państwa wielkie brawa.
Zdecydowanie godło Teraz Polska dla przedsiębiorców, ale i też dla społeczeństwa jest możliwością wskazania na program, który może pomagać przy rozbudowie patriotyzmu konsumenckiego, patriotyzmu w ogóle gospodarczego, ale i też takiego społecznego, bo godłem Teraz Polska oznaczamy, co prawda tylko produkty i usługi, ale przy okazji prowadząc od 12 lat, a właściwie od 14 lat, program Wybitny Polak, wskazujemy też wspaniałych Polaków, którzy zarówno w kraju, jak i za granicą osiągają sukcesy. A sukces ludzki jest jednym z ważniejszych elementów budowania siły marki, siły marki Polska.
Mam zaszczyt ogłosić, iż wybitny Polak to neurochirurg o międzynarodowej sławie, profesor Mirosław Ząbek. Zapraszam na scenę.
To był przepiękny i bardzo wzruszający dla mnie dzień, bo ja dzisiaj dopiero dowiedziałem się, że to jest tak jakby przyznawane jednej osobie, ale nie tylko z kraju, to i Polonia, i tych Polaków z zagranicy zgłaszają do tego wyróżnienia. Czuję się wyjątkowo. Gdybym powiedział, że czuję się wybitny, jest to nieskromne, ale czuję się absolutnie wyjątkowo i wiem, że tak jak z moich czasów był wyścig pokoju, tam Szurkowski czy Szozda dojeżdżali pierwsi, ale peleton pracował na nich cały czas. Tak samo to, co my robimy, to nie jest one man show, tylko to jest praca całego zespołu i to są zespoły 25-30 osobowe biorące udział w operacji, którą wykonuję. Jesteśmy w stanie wszczepić kopię brakującego genu do mózgu po to, żeby odtworzyć funkcję niektórych neuroprzekaźników, które są niezbędne. I miło jest to, że odwróciła się turystyka. To już Polacy nie wyjeżdżają do Francji na leczenie, tylko z całego świata przyjeżdżali do nas, żeby tą operację wykonać. Ale warto żyć dla takich chwil. Jeśli jesteś pod dobrym brandem, to nawet nie musisz być profesorem, ale ludzie wiedzą, że jeśli ty pracujesz pod brandem tego szpitala, to znaczy, że jesteś dobry. I myślę, że ci nagradzani tym wyróżnieniem Teraz Polska, no to jest wielki zaszczyt, bo myślę, że oni zapracowali sobie na to, że jest to rozpoznawalny znak i myślę, że nie tylko w kraju.
W ten oto sposób dzisiejszego wieczoru poznaliśmy wszystkich laureatów i wyróżnionych w 34. edycji konkursu Teraz Polska, ale także laureatów tegorocznej edycji Wybitnego Polaka.